Cześć kochani, wiecie, na kanale z tej strony ja dzisiaj w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta. Myślę, że taki odcinek się będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie jakąś łapkę do góry, no i na kanale. Więc zapraszam Was do oglądania tego filmiku. W dzisiejszym odcinku spróbuję zrobić jakikolwiek domek na tym właśnie świecie. Czy się w ogóle będzie dało zrobić ten domek, ponieważ tutaj jakby jest inne sterowanie tego wszystkiego, ale to jest strasznie, powiem Wam, że utrudnia tą sprawę, jeśli chodzi o zbudowanie domku oczywiście. I tak, musimy poszukać jakiegoś drewna, bo odeszłam od tamtych drzew i teraz nie wiem, gdzie są kolejne drzewa, więc no. Tam mamy jakąś krówkę, którą możemy w sumie zabić. O, dobra, tam mamy te drzewa. To sobie je ogolimy, że tak powiem. Bo inaczej tego się chyba nazwać nie da. Czemu ona nie chciała tak długo zginąć? Ile ona ma w takim bądź razie serc? W sumie nawet nie mam pojęcia, gdzie ja chcę zamieszkać. Będziemy się musieli nad tym zastanowić i to bardzo. Hop. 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 Dobra. Napiszcie mi w komentarzu, ile macie lekcji dzisiaj, bo ja mam 3. Jutro mam w sumie 5 i w piątek też 5. Czekajcie, co jest z tym? A wiadomo, w poniedziałek i wtorek mam praktyki, więc no. Od 6 do 14. Dobra. Więc to jest poniedziałek i wtorek to takie dni, no, gdzie muszę wstawać o 4 rano. Więc no. <laughs> Dobra. Bo każdy myśli, że ktoś zaczyna na przykład lekcję o 8, a ja na przykład dzisiaj mam od 11:40 do godziny 14:15, więc no. Więc to nie jest za bardzo prawda. Chociaż wolałabym mieć od tej 8 na przykład 40. Nie wiem, ile w sumie się tam liczy 3 lekcje, chyba do 10:25, więc. No ale cóż, ach, tam mamy to miejsce do zamieszkania. Dobra. Jestem mądra. Bardzo. Co nam się tak dużo zrobiło tego? Okej. Ja tam bym dała jakieś światło albo cokolwiek, bo jakby się coś tu zrespiło, to byłby problem. A w ogóle mogę więcej tego wziąć, bo nam się przyda.
Okej, craftujemy sobie to. Ile mam tego w sumie? 24. Okej. Co to jest? Jezu. Jakie to straszne. Okej, zrobimy tak. Okej. Tu jeszcze mogę. Tu. Tu. Jeszcze więcej oczywiście tam tych pochodni, bo nie wiem, jaka to jest w ogóle, no, gdzie moby się respią. Czekajcie, bo jak to się uderzy, to chyba mnie to zaatakuje, więc wolę tego nie robić. Okej, już coś takiego będziemy robili. Nie wiem, tu jakieś wejście do domku zrobię. Wiecie, będzie z obydwu stron po prostu. Nie wiem, czy to nie są czasami wilki, wiecie, o co chodzi, że jak da się im kość, to po prostu zmienią się w psy. Moim zdaniem, jakbym znalazła jakiś, no, ups, jakbym znalazła, no. Co mnie to zaatakowało? Halo? Przecież, tylko że ono to w nocy atakuje, no to tak. Ale, lol? Czekajcie, bo mi się już drewno kończy. O Jezu, jak zginiemy. Jeszcze w pierwszym dniu. Czy to jest drugi dzień, ale... O Jezus Maria, moby się zrespiły. O Jezus. O Jezu, o Jezu, o Jezu. No i co teraz robimy? Miałam fajny domek zbudować, a jak widać chyba go nie zbuduję, ponieważ ktoś mi przeszkadza w budowaniu. To jest zombie? Tak. A, to tu łatwo się zabije. Co z niego wypadło?
Te dźwięki z Minecrafta. Co z Netheru i jakiś glowstone. Myślałem, że zwierzęta też atakują w nocy XD. Ale jednak nie. Oprócz tamtego czegoś, bo ja nie wiem, co z tym tamtym jest nie tak. No patrzcie, będą mi tu przychodzili co 5 minut. A ponad co sekundę. Ale to jest gorsze bicie, jak widzicie. Dobra, więc myślę, że taki odcinek się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry. No i są na kanale, więc pa!